Cześć, siemanko ludziska, witam was w pierwszym odcinku z Euro Truck Simulator 2 na single player, a dokładnie na modyfikacji Hungary Map, czyli mapie Węgier, która moim zdaniem jest jedną z najlepszych map z modów. Ale przechodząc do konkretów, startujemy tutaj z miasta, z firmy BCP, z tego co dobrze widzę, i jedziemy do miasta Deg. Jest to tutaj miasto, mamy 45 km, nie do końca, a jeszcze muzyczkę puszczę wam, żebyście sobie mogli posłuchać podczas jazdy. Jedziemy ogólnie takim zestawem, jak tutaj możecie zauważyć. Jest to tandem, oczywiście będzie to seria Hungary Map na tandemie. Mamy wilka, piękny Dafik XF. Jak widzicie, delikatnie, skromnie ze światłami, nie przesadzałem, żeby to nie było, wiecie, żeby to nie była choinka, a moim zdaniem jest spoko. Malowanie piękny wilczek. No i co? Jedziemy. Cóż wieziemy? Wieziemy użyte opakowania, 20 ton. Myślę, że możemy powoli startować i jedziemy w trasę. Lusterko jeszcze tylko włączę. Ogólnie może delikatnie ścinać, ponieważ mapa jest wymagająca. Tak samo jak mapa Promoc, która swoją drogą też jest bardzo fajną mapką, modyfikacją. Czekajcie, musimy... Kurde, muszę wyjść na zewnątrz, że tak powiem, bo tutaj nie widzę. Ten mnie w sumie przepuszcza, a ten sobie jedzie. No i właśnie, tutaj ruch AI jest taki troszeczkę delikatnie, można powiedzieć, upośledzony. No ale niestety, tak to już bywa. Jedziemy sobie tandemikiem. Powiem wam, jazda tandemem nie sprawia mi zbyt wielkiego problemu. Natomiast parkowanie już troszeczkę większy ten problem się pojawił. Jest to zupełnie inna jazda, zupełnie inaczej się steruje tym. Dobra. 70, chociaż tutaj zjeżdżamy już w prawo, więc już troszeczkę zwolnimy. Stwierdziłem, że lepiej będzie wam pokazać tą mapę za dnia, ponieważ czekajcie, to jest w ogóle 50. Ponieważ dużo ładniej będzie to wyglądało. Już mamy 70. Także jeśli chcecie taką serię w ogóle z mapy Węgier na tandemach, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, napiszcie mi, że chcecie właśnie z tego serię, a ja wtedy tą serię dla was stworzę i będę starał się minimum raz w tygodniu nagrać. A może i częściej, zobaczymy, zależy jak często będę miał Inaczej, kiedy będę miał czas na nagranie tego. Ogólnie w tej mapce naprawdę miasta podobają mi się niesamowicie. Te miasta są tak fajnie zrobione, tak fajnie dopasowane, że po prostu aż chce się jeździć. Jak widzicie, o tutaj sobie jedzie rowerzysta. Ogólnie tak, grafika wiem, że jest taka słabo średnia, bym rzekł, ale niestety no nie mogę sobie pozwolić. Teraz mam niby 50 FPS-ów, ale chcę, żeby to w miarę płynnie chodziło, żeby to na nagraniach jako tako dobrze wyglądało, żeby wam zbytnio nie lagowało. Dlatego niestety no nie mogę ustawić zbyt wysokiej grafiki. Ale jak widzicie, jest pełno policji na poboczach. Nawet wczoraj jak jechałem sobie wieczorkiem trasą, był wypadek, samochód leżał na boku w sumie, albo na dachu, już nie pamiętam. Także naprawdę fajnie te miasta wszystkie są no kurde, ta mapka jest po prostu zarąbista. I polecam wam ją serdecznie. Jeśli macie kompa, który w miarę uciągnie to, bo wiadomo, że taka modyfikacja troszeczkę potrzebuje komputer w miarę, żeby to uciągnęła, to naprawdę polecam serdecznie. Cóż wam jeszcze mogę ciekawego powiedzieć, jako że jest to singiel, więc muszę gadać, mieć, że tak powiem, tematy do rozmów, to proponuję, abyście, jeśli macie jakiekolwiek pytania do mnie, zadali mi je w komentarzach w tym momencie, pod tym filmem i troszkę zaraz będziecie mówić, że spapuguję, ale zrobię tak, jak to robi Światek, wujek Bohun. Serię singla w Eurotrucku poświęcę na odpowiadanie na wasze pytania. Także jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie mojej osoby, odnośnie mojego kanału, czy czegokolwiek, na co mogę wam odpowiedzieć, czy po prostu jakiś temat na bieżąco, tylko proszę nie poruszać mi tematu polityki, bo na to wam nie będę odpowiadał. Ale jeśli macie, czekajcie, tak, reklama, ale już przełączyłem, także możemy jechać dalej. Także jak macie jakiekolwiek pytania, piszcie, na pewno wam z chęcią na nie odpowiem w kolejnym odcinku. Znowu miasto, 50 oczywiście. Zwalniamy. Powiem wam, że jak ja jeżdżę tutaj w mieście, jeżdżę przepisowo, jadę te 50, czy jak 30, czy zależy ile tam akurat jest ograniczenie. Jak jechałem sobie wczoraj autostradą, to tam przycisnąłem do 120 i sobie leciałem tą autostradą. No bo autostrady, no nie oszukujmy się, ale autostrady tutaj w tej grze nawet zaczyna, no wymusił pierwszeństwo, ewidentnie. Autostrady, jak się możecie domyślić, lub może z czasem zobaczycie, jak będę jechał jakąś autostradą, wiecie, no są po prostu skopiowane ze standardowego Eurotrucka. Nie ma tam kompletnie nic ciekawego, chyba że są jakieś tam smaczki, o których ja nie wiem, ale ogólnie raczej autostrada nie zachęca do oglądania, a za to miasta, właśnie takie małe miasteczka, miejscowości naprawdę są po prostu perfekto miodzio. Fajnie się jeździ po tych miastach, dużo miast jest naprawdę fajnie rozbudowanych, dużo jest do przejeżdżenia, żeby w ogóle odkryć tą mapę. Mam na myśli w mieście także, dużo uliczek, dużo firm trzeba odkryć, żeby to miasto całkowicie faktycznie odkryć. Co osobiście będę się starał robić, chociaż właśnie, jeśli wiecie, to napiszcie mi w komentarzu, jak ma się sytuacja odnośnie Hungary Map czy ProModsa w momencie, gdy przejdziemy w Euro Trucku na wersję 1.27, która jest już w oficjalnej becie. No i obstawiam, że niedługo stanie się oficjalną wersją gry. I co wtedy? Czy postęp mapy, postęp cały zostanie zapisany? Będę go miał cały czas? Czy będę musiał za każdym razem, przy każdym update'cie zaczynać jakby od nowa? Ciekawi mnie to niezmiernie i fajnie, jakbyście mi na to w komentarzach odpowiedzieli. Także zapraszam Was do tego serdecznie. Jak będziecie słyszeć kierownicę, biurko, obijanie, no niestety mam chwilowo takie warunki i wiem, że czasami może się zdarzyć jakieś uderzenie kierownicą o biurko, czy po prostu jakiś hałas. Na pewno macie i tak dużo ciszej, ponieważ wyłączyłem siłę sprężania zwrotnego, czy jak to się tam nazywa. O! Czy wy to widzieliście? Jak mi zajac przebiegł przez... Ogólnie tak się prezentuje. Czekajcie, teraz pokażę. Tak się prezentuje mój dafik. Myślę, że fajnie jest. Zając mi przebiegł, ale no co, no nie mogłem nic zrobić. No widzieliście sami. 70. Powoli się rozpędzamy, jednak jak wiecie, jest tutaj dużo ciężej. Czekajcie, ja tylko coś sprawdzę. Dajcie mi momencik. Ja muszę sobie coś tutaj... O. Tylko pytanie, który klawisz? No, najbardziej mi ten pasuje. Co prawda on na singlu odpowiada też za pauzę, ale no. Działa? Działa. Dobra. Oj, się troszkę zagubiłem teraz, nie wiem, co ja takiego mówiłem.
Ale jak widzicie, zostało nam 27 km.
Let me tell you right now, you can't prepare for El Sueño.
Także myślę, że jest już około połowy przejechaliśmy. Mamy 10 minut. W sumie krótka trasa. Za krótka trasa troszkę. A tu znowu reklama. Ja muszę pobrać sobie w ogóle te piosenki i wiecie, żeby puszczać wam jakby z odtwarzacza, a nie z YouTube'a, no bo przez to są reklamy i tak jak mogliście przed chwilą usłyszeć. Ale i tak myślę, że jest lepiej z taką muzyczką, gdzie tam leci sobie w tle, nie jest taka cisza w momencie, gdy na przykład nic nie mówię, niż miałoby być cicho i tak wiecie, smutnawo. Pokażę wam coś, nie wiem czy... Nie wiem, ostatnio mam mrugali mi w momencie, gdy jechałem na długich. O, widzieliście? Mrugnął. O, hihi. Co prawda nie mrugałem <laughs> dlatego, że jadę na długich, tak, i żebym je wyłączył, ale wiecie, taki smaczek. Szczerze wam powiem, nie wiem, czy wcześniej tak było, czy to tu jest tylko na Hungary Map, nie wiem, bo ja praktycznie na singlu nie grałem. Ja na singlu grałem bardzo, bardzo, bardzo mało. Co powoduje to, że ja nie pamiętam, jak kiedyś nawet wyglądał singiel, tak? Troszkę za mocno przyhamowaliśmy. Jak widzicie, policja, fotoradar. Policji jest naprawdę dużo. Policji tutaj na poboczach jest po prostu od groma. My jedziemy w lewo, później prosto. Tu po prawej mamy stację benzynową, ale mamy paliwa jeszcze na 2000 km, także spokojnie nam starczy na długą jazdę na tej mapie, ponieważ odległości są tutaj małe, ale spowodowane jest to tym, że ta mapa jest, nie wiem jak to dokładnie jest, ale odległości na tej mapie, na Hungary Map są najbardziej zbliżone ze wszystkich map w ogóle do rzeczywistości. I faktycznie sprawdza się to. Wiele do tej pory, jak sobie jeździłem jakieś tam traski, na przykład trasa miała 22 km, a sprawdzałem w rzeczywistości na Google Map i na przykład trasa faktycznie miała około 18 km. Wiecie, to nie będzie dokładnie to samo, tak, że będzie dokładnie tyle samo kilometrów, bo ciężko to zrobić, bo miasto by musiało być odwzorowane co do każdej uliczki, czy tam co do każdego punktu. A wiecie, na Google Map wyznaczyłem po prostu trasę z centrum tego miasta do centrum tego miasta, co mogło na pewno delikatnie nam, wiecie, zmienić tam.
A wejdziemy sobie na firmę Trameri, odkryjemy ją, jako że jest tutaj spory plac. Wiem, że Wam troszkę laguje, bo niestety FPS spadł do 20-30 FPS tak średnio. No ale właśnie to jest to, że ta mapa wymaga, ta mapa, trzeba na nią mieć w miarę kompat, ojejku, nie szóstka, tylko wsteczny. Trzeba mieć kompa takiego, który ogarnie to. Wiem, że normalnie tandem bym tak nie wykręcił, bo ten dyszel, czy jak się to zwie, nie mam pojęcia, by się tak nie wygiął, ale to jest Euro Truck, to jest, o kurde, czy ja się nie złamię? Przeszło. Tak to jest, jak chce się odkrywać. Tutaj garaż po lewej sobie, garaż kupimy oczywiście. Policjanty. Albo dobra, nie będziemy kupować garażu. Nie musimy mieć przecież wszystkich garaży. No. No jedziemy, mamy 19 km do celu. Także już mniej niż połowa. Znaczy tak, więcej niż połowa za nami. Z czasem wrzucę sobie jakieś skiny do tych tandemów, żeby te tandemy miały inne malowanie niż mają teraz, niż żeby było to Euro Truck tylko, SCS Software Transport Euro Trucking. Ale to muszę sobie wybrać jakieś takie najciekawsze, które najbardziej mi się spodobają, a na to na pewno potrzebuję chwilę czasu. Dobra, rozpędzamy się do 70. Jedziemy sobie w traskę. To jest teoretycznie 40, ale aż tak nie będziemy zwalniać. Dawaj, redukcja i ogień. Przede wszystkim ludzie, chcę Was zaprosić do opisu. Wiem, że to może wydać się śmieszne, ale tak, zapraszam Was do opisu. W opisie macie przede wszystkim link do Facebooka, na którego Was ogromnie zapraszam. Tam wrzucam informacje o każdym filmie. W momencie wyjścia filmu, że tak powiem, wrzucenia, opublikowania filmu na YouTubie, w tym samym momencie wlatuje post na moim fanpage'u, który informuje Was o tym filmie i macie tam link do niego. Także myślę, że warto. Kolejna sprawa oczywiście subskrypcja na moim kanale i dzwoneczek przy subskrypcji. Mówi się tyle o tych dzwonkach, każdy prosi o te dzwonki, ale ja wam powiem dlaczego. Pewnie nie jedna osoba na YouTubie wam już to mówiła, ale ja również to powiem. W momencie, gdy macie tylko zostawioną subskrypcję na moim kanale, moje filmy prawdopodobnie nie będą się wam praktycznie w ogóle wyświetlać. W momencie, gdy zostawicie ten dzwoneczek, o każdym filmie dostaniecie powiadomienie, czyli w prawym górnym rogu, jak macie tam swoje konto i obok macie powiadomienia. I tamto powiadomienie dostaniecie. Także myślę, że warto i naprawdę pomoże to zarówno wam, jak i mi, bo Wy będziecie wiedzieli o każdym moim filmie, a ja dzięki temu będę wiedział, że widzicie wszystkie moje filmy, oglądacie je i jesteście na bieżąco z różnymi seriami, których kilka jest u mnie na kanale prowadzonych w tym samym czasie. No i co? Jeszcze w opisie na pewno znajdziecie linki do mojej ekipy, czyli do Kukiego, Światka, Łukasza, Matiego. Ojojoj. Aha, z autokarem się zderzyłem. No sorry, Gregory. Nie chciałem. Ale właśnie to jest to, że jednak tandemem się jeździ inaczej. No i na pewno też na tych drogach się jeździ inaczej. Dawaj, jedź. No nie no. Zbyt kręta droga na tandem. Albo ja po prostu jeszcze nie potrafię tym jeździć, co jest bardziej prawdopodobną opcją. Ale mimo wszystko. I co jeszcze w ogóle? Jak już tam wejdziecie do chłopaków, bo do chłopaków też was serdecznie zapraszam. Z każdym gdzieś tam coś tam się pojawiają nagrania różne. Zapraszam też do innych serii na moim kanale, co już pewnie mówiłem, ale znajdziecie na pewno coś dla siebie. Myślę, że każda osoba, która tutaj jest w tym momencie, na pewno znajdzie coś dla siebie. I kolejna sprawa, że oprócz Hungary Map, czyli mapy Węgier, będę wrzucał też odcinki z Promodsa. Prawdopodobnie. Nie jest to pewne, ponieważ na Promocie dużo jazdy jest autostradami. Wiadomo, zależy w jaki teren mapy i właśnie, jak będę miał jakąś fajną traskę do przejechania, jakiś fajny odcinek mapy, to to nagram i wrzucę wam na kanał. A jak będzie autostrada, to po prostu sam tak pojeżdżę, chociaż brak czasu jest największym moim wrogiem. No i właśnie. Stoimy na czerwonym. Jedziemy do miasta Deg, co jest oddalone od nas 9 km. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tutaj. A, czyli Deg. Przydałoby się później jeszcze na przykład gdzieś tutaj pojechać. I w ogóle właśnie, co miałem wam pokazać? Tutaj jest przeprawa promowa, widzicie? Bo albo trzeba jechać tutaj tędy i tu jest most, albo przeprawą promową. Co jest w sumie spoko. Dobra, bo zaraz będzie zielone i... Tak więc tak. A i uprzedzam wasze pytania. Nie, moja koszulka nie jest fioletowa. Moja koszulka jest czarna. Wiem, ciężko w to uwierzyć. Ale ta kamerka tak ma. Przez to, że ona jest tam z diodami podczerwonymi, Ona niestety te kolory bardzo często zaburza. Wiadomo, jest to też spowodowane słabym oświetleniem. Chociaż chwilowe oświetlenie, no mam cały pokój oświetlony oknem po prostu. Tak jest dzień. Wróciłem z pracy, nagrywam od razu dla Was odcinek. Czy to jest... Aha, to jest piosenka. Bo ja myślałem, że to jest reklama. A to jest po prostu piosenka. No jak widzicie, są reklamy Tesco, są reklamy Jisk, Jiska, Juska. Nie wiem, jak to się... Nawet nigdy nie byłem w tym sklepie. Także mapa naprawdę fajnie odwzorowana, podoba mi się naprawdę mega. Okolica też jest... Nie no, fajnie się jeździ takimi dróżkami. W ogóle wczoraj jechałem fajną drogą. Jak mi się uda, to kiedy nagram odcinek jadę sobie. Fajna taka droga przez jakby tunel, tylko to nie jest tunel. To jest po prostu po prawej, po lewej stronie jest las. I ty jedziesz tak jakby tym tunelem pomiędzy drzewami. Powiem wam, wygląda to naprawdę cudownie. Jest po prostu bajecznie. Także może w wolnej chwili, jak jeszcze raz tam gdzieś tam trafię na tą trasę, to po prostu nagram odcinek z niej dla was. Mam nadzieję, że ani muzyka nie jest za głośno, ani gra na pewno nie jest za głośno. To jestem pewien. Martwi mnie troszkę, czy muzyka nie jest za głośno. Bo nagrywałem już 2 czy 3 próbki. Takie wiecie, krótkie, żeby właśnie ustawić głośność. No i wydawało mi się, że już powinno być wszystko w porządku, ale oczywiście może być inaczej. Dobra. Tę firmę już nie będziemy odkrywać, odkryjemy sobie ją w wolnej chwili. Teraz jedziemy oddać nasz ładunek. A zobaczcie, taki kawałek na mapce i to jest 3 km. Także te odległości naprawdę są w pewnym sensie jakoś tam tutaj zachowane, proporcje. Albo wiecie co, odkryjemy sobie tą firmę. Mamy dopiero 20 minut, także myślę, że nic wam się nie stanie, jak te parę minut dłużej ze mną zostaniecie, o ile oczywiście chcecie. A i co jest jeszcze ważne? Kiedyś wspominałem o tym w którymś filmie, nie pamiętam w którym. Czekajcie, zrobimy to inaczej. Nie wiem, dokąd tu będziemy mogli pojechać. O kurde. To się wydaje, że daleko możemy jechać. Mam nadzieję, że tam... Wiecie, wjeżdżam sobie tyłem, żeby mieć później łatwiejszy wyjazd.
I elegancko. Jestem ciekaw, jak daleko można jechać tamtą drogą. To jest chyba reklama.
I think it's important to be yourself.
Tak. Doktora House'a. Dobra, jedziemy. Jedziemy już zdać nasz ładunek. Dokładnie użyte opakowania 20 ton. Powiem wam, czuć troszkę tą masę, bo nic nie widzimy, więc się zatrzymamy. Zobaczymy, może ktoś nas przepuści. Jak nie, to sami się wtrynimy. Dobra. Powiem wam, tymi tandemami właśnie w mieście czasami jest ciasnawo. To trzeba przyznać. Ale myślę, że to też nadaje takiego smaczku. Może być tak, że czasami będą tandemy, a czasami będzie normalna ciężarówka, normalny ciągnik siodłowy z naczepą, ale to zobaczymy. Raczej na mapie Węgier jeżdżę głównie tandemami, a na mapie Promoc jeżdżę ciągnikiem siodłowym z naczepą. I w ogóle duże podziękowania dla Patryczka. Dzięki, Patryk, bo dzięki Patrykowi w ogóle macie tą serię teraz, bo on mi pomógł ogarnąć save'a ze względu, że miałem problemy z komputerem, przez co nie mogłem stworzyć sobie profilu, a tandem kosztuje około 2 milionów, przez co potrzebowałem grać naprawdę długo, żeby rozpocząć w ogóle serię z tandemu, tak? Dobra. Jak my stoimy, gdzie ja muszę wjechać? Tutaj w sumie łatwiej było wjechać tyłem Holendra. Jeszcze spróbujemy zrobić tak. Powiem wam, może być teraz ciężko. Ja się będę wspomagał tą kamerą zewnętrzną jednak. No nie ukrywajmy, no z tandemami nie jeździłem. Kurde, nie w tą stronę. Z tandemami nie jeździłem, nie jest to dla mnie coś oczywistego. Już może teraz już nie. Za wcześnie chyba. Ale może się uda złamać.
Tak, wiem, troszkę tam źle, ale wiecie, jak to jest. Z czasem mam nadzieję, że się nauczę parkować tandemem. I dobra. Teraz dobrze było tylko naprostować, co też stwarza pewne problemy, bo jednak zachowuje się to zupełnie inaczej niż zwykła ciężarówka. Właśnie już są stronę. Kurde. Co zrobimy trochę tak. Normalnie w Eurotrucku na ciągniku siodłowym z naczepą zazwyczaj cofam na kamerze wewnętrznej, ale na tandemach po prostu nie jestem w stanie. Dobra. Tam dalej dużo mam jeszcze miejsca z tyłu? Jeszcze wycofamy delikatnie. O. Troszkę do przodu. No i dobra. Także ludzie, tak kończymy naszą przygodę. No właśnie. Także oddajemy ładuneczek. Odczepianie. Mamy 49 km, zrobionych 27 litrów zużytych. No 10% uszkodzeń, co zabrało nam troszkę kasy. Ale, co miałem wam powiedzieć? Ale mimo wszystko dzięki za oglądanie. Jak wam się podobało, ocencie to zostawiając łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na moim kanale i oraz dzwoneczek. I zajrzyjcie na Facebooka i na inne linki, które macie w opisie. To było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. No i pa, pa. Bye.